Małgorzata Heretyk, Musiał, Ernest Musiał razem z nami, aktorzy, dzień dobry.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Ze wspaniałą nowiną.
Tak, będziemy mieć dzidziusia. Dziewczynkę, bo to już wiadomo, że to będzie córeczka.
Dobra, dobra, dobra. Te wszystkie informacje to już były, to ja widziałem na social mediach. To zdradźcie nam imię.
Filip.
Nie.
Tak jest!
<laughs> Będzie Filip.
Brawo. Ale wiesz, że Filip w wersji żeńskiej to jest Pipa.
Może jakby to był chłopiec.
Tak?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
A po jakiemu?
Tak.
Filipa, Pipa.
A widzisz, to nie będzie Filip.
Pipa Middleton.
<laughs>
Jednak
<laughs>
Jednak nie.
nie, jednak nie. To będzie dziewczynka.
A jakie imię wybraliście? Macie imię?
Bardzo piękne.
Mamy, ale nie chcemy jeszcze mówić.
Jeszcze nie chcemy.
Mhm.
Ale też będzie z tego powodu jakieś party, jakieś po prostu wydarzenie?
No pewnie baby.
Każda okazja do świętowania jest fajna, ale nie wiemy, czy będzie...
Tak. Teraz stwierdziliśmy, że będziemy celebrować każdą chwilę, która jest związana z ciążą.
No i cudownie. Nie wiem, czy państwo widzieli, właśnie było u was na social mediach celebrowanie odkrycia płci.
Właśnie opowiadajcie, jak wygląda taka impreza, bo to się nawet nazywa jakoś, czekajcie, to jest tak
Tak.
Reveal party.
Gender Reveal Party.
A,
Tak.
Dokładnie tak.
gender reveal party.
Jak to działa? Bo rozumiem, że wy nie wiecie, ktoś za was organizuje tę niespodziankę, tak?
Tak, wtajemniczona osoba Anetka, którą pozdrawiamy, bo
Tak.
Czyli Anetka jest w kontakcie z ginekologiem?
na pewno to ogląda.
Nie. My jesteśmy w kontakcie z lekarzem, ale gdzie jest już prawdopodobieństwo, że będzie widać płeć, my wcześniej mówiliśmy lekarzowi, żeby nam nie zdradzał, ale jak zobaczy, będzie pewny na 100%, zapisuje na kartce, wkłada w
Tak?
No tak, tak.
kopertę, daje nam, a my tą kopertę przekazujemy
Mhm.
Tak.
cioci.
Świetne. I co się dzieje dalej?
No i dalej nie wiemy, bo nie wiemy.
No
No nie.
Na co?
nie, ale już to, co widzicie.
Nie, no wiem.
Ale poczekaj, na co stawialiście wtedy? Jak wasze głosy rozkładały? Czy będzie chłopak, czy dziewczyna?
Większość z rodziny sugerowała nam chłopaka, więc my też w sumie byliśmy tak zafiksowani.
Bo tak pięknie wyglądasz, tak? W tych
No chyba.
Ja w ogóle na tym USG, bo teraz jest to 4D, taka technologia i w ogóle, to ja tam widziałem coś, wiecie, coś widziałem i byłem pewny, że to będzie chłopiec.
Ale że...
Mm.
Tak?
No,
Aha.
<laughs> A to był paluszek, a to był paluszek!
dokładnie tak.
Coś tam odstawało.
<laughs> To było co innego.
<laughs> Coś tam było i nie było to pępowina.
Mhm.
Aha.
Aha, to co to było?
Nie, bo podobno dzieci na pewnym etapie rozwijają się podobnie, jest taki tak zwany
I no właśnie, no właśnie.
A ja.
wyrostek płciowy, tylko w zależności jak on się układa, to wtedy jest dziewczynka albo...
Jasne. Ale ty chciałeś to zobaczyć?
Chyba tak.
Tak, chyba tak, <laughs> rozumiem.
<laughs> Nie, znaczy było mi totalnie obojętne, czy będzie syn, czy będzie córka, ale gdzieś tam na
A teraz jak ci z tym, że będzie córeczka?
A, jasne. <laughs> Wszyscy tak mówimy zawsze.
98% wiedziałem, że będzie syn. Jakieś takie przeczucia miałem, więc byłem w totalnym szoku, jak przebiliśmy tego balona, a tam różowe konfetti.
Aha.
Ja co? Nie wierzę, nie?
<laughs> Ale jak to?
Że miał być
Halo, halo.
Małgosiu, a ty?
syn.
No, wiadomo, żeby dziecko było zdrowe, to jest najważniejsze dla
A ty na co stawiałaś?
Oczywiście.
rodziców i to trzeba podkreślić. Ja nie mówiłam głośno, o czym marzę. <laughs>
A marzyłaś o?
No, najważniejsze, żeby właśnie dziecko było zdrowe, ale gdzieś tam zawsze myślałam o
No, ale wiecie co? Ja wam coś powiem. Nie, ja zdradzę.
No tak, właśnie,
dziewczynce.
Ja mówię tak, co byś chciała?
no.
Nie chcę mówić. Ja mówię, czemu nie? No bo nie chcę mówić na głos, co bym chciała, bo żeby jemu w środku nie było przykro na przykład, jeżeli będzie inne.
Się nie rozczarować, czy żeby...
Że nie chcę mówić, żebym chciała
Ale ja to rozumiem.
No.
dziewczynkę, bo jeżeli będzie chłopczyk, to będzie mu przykro, nie?
No przykro, będzie płakał.
Jasne.
No i...
Mhm.
Ale impreza była w ogóle super. Nasza Anetka zorganizowała po prostu fantastycznie. Zrobiła nam takie różne niespodzianki. To nie było takie proste, że my przebiliśmy już balona, już wiedzieliśmy.
Mhm. Tylko jeszcze była droga do tego, tak?
Tylko jeszcze był tort.
Mhm.
Tak.
Ale jak już widzieliście, że jest różowo w balonie, to już to co?
Ale poczekaj, poczekaj, wcześniej był tort.
To potem był, tak, najpierw był tort i myśleliśmy, że w tym torcie będzie
A.
A co było w torcie?
nadzienie. No nie było takiego.
Krem.
Bo to jest tak, że można się dowiedzieć podczas krojenia tortu, wyciągasz tego
Mhm.
Mhm.
Aha.
tortu <laughs> i w środku jest nadzienie albo niebieskie, albo różowe.
Kawałek, tak.
A jakie było?
No właśnie, bo i takie, i takie.
Taki był.
O nie!
Jest też tak, że otwierasz wielkie pudło i napełnione balony helem, wiesz, wylatują z tego pudła i albo są różowe, albo niebieskie,
I były niebieskie i różowe. Tak.
Jakie były?
a tutaj też były takie i takie.
Też.
Aha.
No więc zostaliśmy przytrzymani do samego końca i...
Ależ była nerwóweczka taka?
No,
Podekscytowanie.
Podekscytowanie, aha.
tak, takie napięcie.
Wszyscy byli podekscytowani, bo to było w gronie najbliższej rodziny, rodziców, bo tak mocno wszyscy nas wspierali właśnie w staraniu o ciążę i tak bardzo wszyscy wyczekują nowego członka rodziny, więc od razu wiedzieliśmy, że chcemy się dowiedzieć przy przyszłych babciach, przy ciociach.
Mhm.
Tym bardziej, że wszyscy nam przez cały ten okres starań kibicowali, modlili się, żeby nam się w końcu udało i no i chcieliśmy właśnie tą wiadomość
Kibicowali. Tak, tak.
A jak ty się, Małgosiu, czujesz w ogóle?
dowiedzieć się właśnie przy nich.
Właśnie bardzo dobrze.
Mhm.
<laughs> Jestem nawet zaskoczona, bo nastawiałam się, że to może być naprawdę wielki hardcore, bo wiem, że no, dużo kobiet ma tam
Hardcore. <laughs>
Ale masz humorki takie od 4 lat.
mdłości. <laughs>
No właśnie, o to miałem pytać.
A bardzo dobrze. No może takie na początku były lekkie mdłości, wiadomo, kobieta jest taka senna przez 3 miesiące, zmęczona, nic mi się nie chciało, ale teraz już mam taki przypływ energii.
Mhm. Bo teraz to jest twój drugi trymestr, tak?
Tak, tak.
Czyli piąty, szósty miesiąc, tak?
Ale ja jestem dumny i tak.
Piąty.
Piąty miesiąc.
Zaczynamy piąty.
Jak on cię wspiera?
Czyli termin macie kiedy?
Początkiem sierpnia, koniec lipca.
Aha.
Jak on cię wspiera?
Wspiera.
Tak.
Gotuje mi zdrowe obiadki, jeździ mi po moje zachcianki. <laughs>
No właśnie chciałam zapytać o te zachcianki.
Właśnie po co jeździsz?
Po co po ogórki kiszone jeździsz?
Nie, kwaśne jabłka.
Tak, kwaśny.
Miałam ochotę na kwaśne jabłka, ale tak, bo właśnie nie znalazłam takich odpowiednich jabłek, kurczę.
Szara Reneta.
Zawsze takie, nie takie kwaśne mi przywoziłeś, <laughs> jak chciałam.
Chyba ja nie znalazłem. No.
Ja ci mówię, szara Reneta.
Ale żeby Gosi kupić kwaśne jabłka, to jest naprawdę wyczyn, dlatego że ona cytryny je jak jabłka. Ona
Tak.
Aha.
cytryny sobie obiera i je jak naprawdę ja musiałbym sobie <laughs> podcukrować, a ona
Lubisz kwach.
Tak.
jak jabłko, wiesz, wcina, więc ją ciężko zaskoczyć kwaśnym jabłkiem.